Często słyszy się historie o ludziach, którzy ratują zwierzę z opresji. A to jakieś gdzieś utknęło, a to zostało znalezione ranne i zabrane do weterynarza. Rzadko jednak słyszy się o sytuacjach, w których to zwierzę ratuje człowieka. I nie, nie chodzi o to, że takie rzeczy się w ogóle nie dzieją. Historia zna wiele przypadków, w których ludzkie życie i zdrowie zostało uratowane właśnie przez naszych braci mniejszych. W dzisiejszym odcinku opowiemy Wam kilka historii, które wydarzyły się naprawdę i które udowadniają, że zwierzęta również są skłonne do poświęceń, aby ocalić nasze życie. Zapraszam do oglądania. Niedźwiedź i górski lew. Podczas wędrówki po górach w Kalifornii mężczyzna o imieniu Robert Biggs wpadł w niemałe tarapaty. Choć miał on duże doświadczenie i był na wielu takich wyprawach, nic nie mogło go przygotować na to, co się wydarzyło. Ten sześćdziesięciodziewięcioletni mężczyzna podczas wędrówki spostrzegł niedźwiedzią mamę, która karmiła swoje młode. Ich widok był tak urzekający, że Robert przystanął na chwilę, aby się nim nacieszyć. Chwilę później wydarzyło się coś strasznego. Niespodziewanie pewien lew górski zaszedł mężczyznę od tyłu i go zaatakował. Skoczył i go przewrócił. Chociaż plecak Roberta powstrzymał lwa przed dotarciem do jego twarzy, mężczyzna nie mógł zrobić nic, aby uciec. Jego życie przeleciało mu przed oczami. Właśnie wtedy pojawiła się niedźwiedzia mama, którą wcześniej obserwował i przepędziła lwa. Robert był w szoku, ale gdy już doszedł do siebie, zdał sobie sprawę, że przeżył niezwykłą przygodę i zawdzięcza swoje życie niedźwiedziowi. Królik Dory. Bohaterem może zostać nawet niewielkie zwierzę, a ten królik jest tego idealnym przykładem. Kiedy mężczyzna o imieniu Simon stracił przytomność podczas oglądania telewizji, jego żona Wiktoria pomyślała, że po prostu zasnął. Jednak Dory, królik domowy, wiedział, że coś jest nie tak i zaczął skakać na piersi mężczyzny, dopóki jego żona nie zauważyła, że ten nie odpowiada na te zaczepki. Natychmiast wezwała pogotowie. Dory wiedziała, że nie wolno jej chodzić po meblach, ani z całą pewnością nie wolno jej wskakiwać na śpiących domowników. Jej zachowanie jednak sprawiło, że pani Seagal zdała sobie sprawę z tego, że coś jest nie tak i udało jej się uratować męża. Ciekawostką jest to, że kobieta pracowała wówczas w pogotowiu ratunkowym. Królik domowy rozpoznał zdrowotny problem, zanim ona to zrobiła. Oczywiście cała rodzina była wdzięczna za tak pomocnego i upartego królika w ich domu. Ciekawe, czy po tym incydencie zakaz Dory na skakanie po meblach i mieszkańcach został zdjęty. Wietnamska świnia Lulu. Akt heroizmu tego zwierzaczka miał miejsce w czasach, gdy media społecznościowe i memy nie istniały. Gdyby zdarzyło się to dziś, z pewnością ta historia byłaby dużo bardziej znana.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku świnka ta uratowała życie swojego właściciela. Wszystko zaczęło się, gdy właścicielka Lulu, Joanna, miała atak serca, a jej mąż był wtedy na rybach. Oprócz Lulu w domu był też pies o imieniu Bear, który widząc to zaczął skamleć i szczekać, próbując coś zrobić. Kiedy Lulu zdała sobie sprawę, że wysiłki Bera nic nie dają, postanowiła wydostać się z podwórka, na którym była trzymana. Biegła, aż dotarła na sam środek głównej drogi. Położyła się i zaczęła udawać, że nie żyje. Niektórzy przejezdni, widząc ją, myśleli, że to tylko urocza zabawa małej świnki. Ktoś jednak w końcu zauważył, że z Lulu jest coś nie tak. Świnka zaprowadziła tę osobę do domu i dzięki temu uratowała życie swojej właścicielce. Trzeba przyznać, że to kawał inteligentnej świni. Goryl Jumbo. Ta historia jest dość dramatyczna. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku pewien pięcioletni chłopiec na wycieczce w zoo zasłabł i wpadł do zagrody z gorylami. Chłopiec był nieprzytomny, co stawiało go w pozycji dość łatwej zdobyczy dla goryli. Jednak jeden z nich o imieniu Jumbo natychmiast przybiegł, aby pomóc chłopcu i stanął za nim, aby chronić go przed innymi gorylami. Ludzie wówczas nie mieli telefonów komórkowych jak dziś, ale wielu z nich nagrało to wydarzenie zwykłymi kamerami. Dzięki temu świat dowiedział się o opiekuńczej naturze goryli. Papużka William. William lub Willy, jak nazywa ją jej rodzina, był bardzo gadatliwą papugą. Willy użył jednak swojej cechy, aby uratować życie małej Hany. To dwulatka, która zaczęła się dusić do tego stopnia, że jej twarz zrobiła się niebieska. Megan, która była opiekunką Hany, była wówczas w łazience, kiedy doszło do tego incydentu. Właśnie wtedy Willy zaczął agresywnie machać skrzydłami i wykrzyczał słowa: Mamusiu, dziecko! Megan wyszła z łazienki, żeby zobaczyć, co się dzieje. Gdy tylko zobaczyła duszące się dziecko, zastosowała specjalny chwyt i udrożniła drogi oddechowe niemowlęciu. Co ciekawe, od tego czasu papużka mówi już znacznie mniej niż kiedyś. Trzy lwy. Kolejna historia brzmi tak, jakby była z jakiegoś filmu. Miało to miejsce w Afryce, a ofiarą tej opowieści jest dwunastoletnia dziewczynka. Wszystko zaczęło się, gdy dziewczynka została porwana i zabrana do bardzo odległej części etiopskiej sawanny. Mężczyźni odpowiedzialni za uprowadzenie jej chcieli zmusić ją do ślubu i trzymali ją w zamknięciu przez tydzień. Dziewczyna została uratowana przez lwy, gdy te usłyszały, jak mała płacze. Mężczyźni uciekli z miejsca, myśląc, że lwy ją zjedzą. Te jednak postanowiły zostać przy dziewczynie i czekały na przybycie jakiejkolwiek ludzkiej pomocy. Gdy tylko zdały sobie sprawę, że dziewczyna jest w bezpiecznych rękach, wróciły do swojego normalnego lwiego życia.
Słoni ratownik. W ciągu ostatnich kilku lat doszło do wielu klęsk żywiołowych. Jedną z największych tragedii tego stulecia była fala tsunami, która w dwa tysiące czwartym roku uderzyła w Tajlandię. Same filmy z tego wydarzenia są niezwykle przerażające. Jednak pośród tego całego chaosu znana jest też pozytywna opowieść. Jedną z nich jest historia czteroletniego słonia, który uratował życie ośmioletniej dziewczynki w Phuket w Tajlandii. Naszym bohaterem jest słoń o imieniu Ning Nong. Kiedy ten mały słonik zauważył, że dziewczynce o imieniu Amber groziło niebezpieczeństwo, natychmiast wziął ją na plecy i szukał bezpiecznego miejsca na wyższym terenie. Po uderzeniu fali słoń przejął cały jej cios na swoje ciało i tym samym uchronił dziewczynę przed zranieniem. Sytuacja skończyła się jednak dobrze, ponieważ zarówno Amber, jak i Ning Nong bez szwanku przeżyli tę tragedię. Wieloryb Mila. Kolejna historia przydarzyła się podczas zawodów bez dechu. Jeżeli nie wiecie, o co w nich chodzi, to są to po prostu zawody, w których zawodnicy nurkują, a wygrywa ten, który najdłużej wytrzyma bez powietrza. Z pewnością niektórzy z Was bawili się w to ze znajomymi na basenie. Tym razem jednak zawody odbywały się w zalewie wieloryba Bieługi w Chinach. Chociaż zawody te są względnie bezpieczne, a na miejscu są ratownicy, to w tym przypadku coś poszło nie tak. Uczestniczka o imieniu Yang Yu zasłabła, a jej nogi przestały się ruszać pod wodą. Gdy pływający obok wieloryb to zauważył, bez żadnego ostrzeżenia złapał Yang Yu za nogę i wyprowadził ją na powierzchnię, aby mogła znów oddychać i odzyskać kontrolę nad swoim ciałem. I tak w ciągu kilku sekund wieloryb Mila stał się bohaterem, będąc we właściwym miejscu i we właściwym czasie. Aż strach pomyśleć, co by się stało, gdyby nie było go wówczas w pobliżu. Pies ochroniarz. Na naszej liście nie mogło zabraknąć najlepszego przyjaciela człowieka, czyli psa. Często słyszy się o bohaterskich wyczynach tych zwierzaków, a psy policyjne są niezastąpione w wielu akcjach. Nie da się ukryć, że psiaki to prawdziwi bohaterowie. Jednym z nich niewątpliwie jest Lefty, pitbull, który zachował się jak osobisty ochroniarz, gdy czterech włamywaczy włamało się do domu, w którym mieszkał w Virginii w lipcu dwa tysiące trzynastego roku. Kiedy intruzi wystrzelili z broni we właściciela Leftiego, ten skoczył i zatrzymał kulę swoim ciałem, raniąc przednie prawe ramię. Kiedy Lefty trafił do weterynarza, rodzina została poinformowana, że trzeba mu amputować łapę. Ponieważ rodzina została właśnie okradziona, nie miała środków, aby pomóc swojemu małemu bohaterowi i zapłacić za operację. Właśnie wtedy zaangażowała się społeczność internetowa, udostępniając jego historię za pośrednictwem mediów społecznościowych i zbierając fundusze potrzebne na operację Leftiego. Piesek na szczęście przeżył, a dzięki jego historii dowiedzieliśmy się, że miłości, współczucia i poświęcenia zwierzęcia nigdy nie można przewidzieć. Nigdy też nie wiadomo, kiedy będziemy potrzebować pomocy. Jedno jednak wiemy na pewno. Możemy liczyć wówczas na nasze zwierzaki.
Na tym kończymy ten odcinek. Co sądzicie o tych niezwykłych historiach? Która z nich zrobiła na Was największe wrażenie? Pamiętajcie, nawet najmniejsze zwierzę, kot lub pies, mogą w pewnej sytuacji być nieocenione i jak pokazuje dzisiejszy odcinek, mogą uratować nasze życie. Dlatego dbajmy o nie najlepiej jak potrafimy. To wszystko na dziś i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!